Cześć, nazywam się Daniel i witam Cię na kanale W Obronie Wiary. W ostatnim odcinku omówiliśmy w dość dużym skrócie trzy główne światopoglądy, a mianowicie chrześcijaństwo, scjentyzm i postmodernizm. Każdy z tych światopoglądów twierdzi, że jest tym jednym właściwym. Wszystkie trzy zawierają twierdzenia dotyczące prawdy i wiedzy, które często są sobie przeciwstawne. W związku z tym ważne jest, abyśmy wiedzieli, czym jest prawda. I właśnie tym tematem zajmiemy się w dzisiejszym odcinku. Chrześcijaństwo jest religią, która kładzie duży nacisk na prawdę. Jezus wypowiedział słynne słowa w Ewangelii Jana osiem, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa. Czytamy tam tak. Mówił więc Jezus do Żydów, którzy uwierzyli w Niego. Jeżeli wytrwacie w słowie moim, prawdziwie uczniami moimi będziecie i poznacie prawdę, a prawda was wyswobodzi. Zauważ, że z twierdzenia Jezusa możemy wywnioskować trzy rzeczy. Po pierwsze, prawda istnieje. Po drugie, możemy tą prawdę poznać. I po trzecie, poznając tą prawdę, możemy zostać uwolnieni od grzechu. Tak więc, aby efektywnie bronić chrześcijańskiego światopoglądu, musimy wiedzieć, czym jest prawda i wiedzieć, jak bronić tej prawdy. Czym więc jest prawda? Proponuję następujących sześć stwierdzeń na temat prawdy. Po pierwsze, prawda odzwierciedla rzeczywistość, albo inaczej jest zgodna z rzeczywistością. Po drugie, prawda jest poznawalna. Po trzecie, prawda jest taka sama dla wszystkich ludzi. Po czwarte, prawda jest wąska, to znaczy ma taki wąski zakres. Po piąte, negacja prawdy jest fałszem. I po szóste, Słowo Boże jest prawdą. Te proste stwierdzenia służą jako podstawa chrześcijańskiego światopoglądu. Przyjrzymy się teraz każdemu z nich z osobna. Pierwsze stwierdzenie na temat prawdy, czyli prawda jest zgodna z rzeczywistością. Tak naprawdę istnieją tylko dwie teorie dotyczące prawdy. Pierwsza, którą można nazwać postmodernistyczną, mówi, że nie ma prawdy absolutnej. Ta teoria mówi, że prawda jest względna i konstruowana przez człowieka albo społeczeństwo. Druga teoria to klasyczna teoria prawdy, która mówi, że prawda jest tym, co odpowiada rzeczywistości, czyli prawda mówi tak, jak jest. Arystoteles tak opisał teorię prawdy. Mówić, że to, co jest, nie jest, a to, co nie jest, jest, to fałsz. A mówić, że to, co jest, jest, a to, co nie jest, nie jest, to prawda. Na przykład, gdybym powiedział, że bezchmurne niebo jest niebieskie, albo trawa jest zielona, to czy powiedziałbym prawdę? No myślę, że powiedziałbym prawdę, bo faktycznie bezchmurne niebo jest niebieskie, a trawa jest zielona. Jest to oczywiście również biblijny pogląd na prawdę. Drugie stwierdzenie na temat prawdy, czyli prawda jest poznawalna.
Jezus powiedział: poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. W ciągu naszego życia poznajemy wiele prawd. Znamy prawdy logiczne i matematyczne, na przykład dwa plus dwa równa się cztery. Znamy prawdy etyczne, czyli moralne. Na przykład naziści zrobili coś okropnego w czasie drugiej wojny światowej. Znamy prawdy estetyczne. Na przykład twarz ukochanej nam osoby jest o wiele ładniejsza niż kawałek gliny albo jakaś skała. Znamy też prawdy naukowe. Na przykład cząsteczka wody składa się z dwóch atomów wodoru i jednego atomu tlenu. Znamy wiele prawd, ale jak poznajemy prawdę? Prawdę można poznać na kilka sposobów. Po pierwsze, prawdę poznajemy używając naszego rozumu. Nasze zdolności umysłowe informują nas o rzeczach, które są prawdziwe, nawet jeśli sami ich jeszcze nie doświadczyliśmy. Po drugie, prawdę poznajemy przez nasze doświadczenia. Większość naszej wiedzy tak naprawdę pochodzi z naszych doświadczeń. Na przykład wiem, że rozgrzany piec jest gorący, ponieważ gdy zbliżam rękę do powierzchni pieca, moja ręka staje się coraz cieplejsza, coraz bardziej czuję ciepło. Jeżeli dotknę pieca, doznam poparzenia. To doświadczenie mówi mi, że piece są gorące i nie powinienem ich dotykać bez potrzeby. A jeżeli to zrobię, będzie bolało. Po trzecie, prawdę poznajemy na podstawie świadectwa innej osoby. Zeznanie innej osoby może podważyć nasze rozumowanie i doświadczenie albo je potwierdzić. W ten sposób na naszą zdolność do poznania czegoś mogą mieć wpływ relacje innych ludzi. Po czwarte, prawdę poznajemy przez objawienie. Odnosi się to do świętego tekstu jako źródła wiedzy od Boga. Aby uzyskać całościowe zrozumienie Boga, potrzebujemy naturalnego objawienia przez to, co stworzył, ale też potrzebujemy boskiego objawienia przez Słowo Boże. Te dwa aspekty dają nam wgląd w moc Boga i Jego boską naturę. Trzecie stwierdzenie na temat prawdy, czyli prawda jest taka sama dla wszystkich. Prawda jest absolutna. Prawdę odkrywamy, nie tworzymy jej. Prawda jest prawdą całkowicie niezależnie od tego, czy ktoś ją akceptuje. Nie ma znaczenia, kto lub ilu ludzi w coś wierzy. Jest to prawdziwe tylko wtedy, gdy zgadza się z rzeczywistością. Prawda jest taka sama dla wszystkich, ponieważ wszyscy dzielimy tą samą rzeczywistość. Na przykład prawdy matematyczne i naukowe są takie same dla wszystkich ludzi, we wszystkich miejscach, o każdym czasie. Tak samo prawdy religijne są takie same dla wszystkich, nawet jeśli w nie nie wierzymy. Jan czternaście sześć mówi: odpowiedział mu Jezus, ja jestem droga i prawda i życie. Nikt nie przychodzi do Ojca tylko przeze mnie. Czwarte stwierdzenie na temat prawdy, czyli prawda jest wąska, czy zakres prawdy jest wąski. Mówiąc, że prawda jest wąska, mam na myśli, że często istnieje tylko jedna prawdziwa odpowiedź. Istnieją prawdy naukowe, historyczne i matematyczne. Na przykład dwa plus dwa równa się cztery i chociaż istnieje nieskończona liczba możliwych odpowiedzi, jest tylko jedna prawidłowa odpowiedź – cztery. Podobnie istnieją wąskie prawdy religijne. Piąte stwierdzenie na temat prawdy, czyli negacja prawdy jest fałszem. Zasada niesprzeczności mówi, że jakieś stwierdzenie, na przykład stwierdzenie P, nie może być jednocześnie prawdziwe i fałszywe w tym samym sensie i w tym samym czasie.
Na przykład nie może być prawdą, że grawitacja istnieje i grawitacja nie istnieje, albo że Ziemia ma swój księżyc i Ziemia nie ma księżyca. Twierdzenia chrześcijaństwa o prawdzie też nie mogą być jednocześnie prawdziwe i fałszywe. Nie może być prawdą, że Bóg istnieje i że nie ma Boga. Nie może być prawdą, że Biblia jest zarówno prawdą i że jest fałszywa. Nie może być prawdą, że Jezus jest jedyną drogą do zbawienia i że jest wiele dróg do zbawienia. Nie może być prawdą, że ludzie mają duszę i będą żyć po śmierci oraz że człowiek jest tylko ciałem i przestanie istnieć wraz ze śmiercią fizyczną. Jeżeli którekolwiek z tych twierdzeń jest prawdziwe, to jego zaprzeczenie musi być fałszywe. I ostatnie, szóste stwierdzenie na temat prawdy, czyli Słowo Boże jest prawdą. Oto co Jezus powiedział w Ewangelii Jana siedemnaście siedemnaście. Poświęć ich w prawdzie Twojej, Słowo Twoje jest prawdą. Ponieważ Słowo Boże twierdzi, że jest prawdą, możemy, a nawet powinniśmy twierdzenia zawarte na stronach Biblii porównać czy sprawdzić z rzeczywistością. Dlaczego to ma znaczenie? Jak stwierdził filozof Douglas Groothuis, idea prawdy jest naszym intelektualnym tlenem. Bez prawdy żadne społeczeństwo nie przetrwa. Jednak wyraźnie widzimy, że idea prawdy jako obiektywnej cechy naszej rzeczywistości jest atakowana. Chociaż światopogląd chrześcijański promuje ideę, że prawda jest obiektywnie realna i poznawalna, dzisiejsze społeczeństwo pod wpływem postmodernizmu promuje ideę, że obiektywnej prawdy nie można poznać, bo taka wcale nie istnieje. Podsumowując, aby skutecznie bronić chrześcijaństwa, musimy zrozumieć naturę prawdy i sposoby jej poznawania. Co więcej, musimy zrozumieć, że stawka w walce o prawdę jest naprawdę wysoka, bo chodzi tutaj o wieczne dusze ludzi. Tym odcinkiem kończymy pierwszą część wstępu do apologetyki. W następnym odcinku rozpoczniemy drugą część tego studium, czyli argumenty za istnieniem Boga. Jak wspomniałem w pierwszym odcinku, będą to argumenty kosmologiczny, teleologiczny, moralny i argument ze zmartwychwstania Chrystusa. Istnieją jeszcze inne argumenty, ale do tego studium wybrałem właśnie te cztery. Innymi zajmiemy się kiedy indziej. Dziękuję, że obejrzeliście to nagranie. Jeżeli temat tego odcinka pomógł Ci w jakikolwiek sposób albo zachęcił Cię w jakikolwiek sposób, proszę zasubskrybuj mój kanał i daj kciuka w górę. A jeżeli masz jakieś pytania czy sugestie, proszę napisz w komentarzu. Do zobaczenia następnym razem. Cześć.